Czy plastyka powiek dolnych może cofnąć e, oznaki starzenia? Jak najbardziej tak. Ogólnie okolica oka jest e, pierwszą okolicą, która manifestuje te oznaki starzenia. W związku z tym, że mamy tam bardzo cienką skórę e, i e, bardzo aktywny mięsień mimiczny twarzy, czyli mięsień kreżny oka, e, to te oznaki starzenia w tej okolicy akurat będą pojawiały się w pierwszej kolejności. Dodatkowo e, dochodzi z czasem do ubytku tkanki tłuszczowej z okolicy doliny łez i centralnej części policzka. Więc tak naprawdę w trakcie plastyki powiek dolnych, jeżeli na przykład wykorzystamy tkankę tłuszczową z przepuklin, zamiast ją usuwać i przesuniemy ją w okolice doliny łez, to jesteśmy w stanie zaopatrzyć wiele obszarów w okolicy oka. Napiąć skórę z okolicy powiek dolnych, zredukować, usunąć przepuklinki, a także w pewnym stopniu wypełnić tę dolinę łez, czyli zaopatrzyć te Wszystkie oznaki starzenia, które gdzieś tam właśnie dodają nam lat, i takie odmłodzenie oka, ponieważ ma wpływ na całościowe postrzeganie twarzy, może spowodować takie ogólne odmłodzenie twarzy nawet o 10 czy 15 lat.